Nazywam się Filip Kuśnierz, jestem specjalistą do spraw produkcji roślinnej w Kombinacie Rolnym Kietrz. Spółka gospodaruje na obszarze 8,5 tysiąca hektarów. Zajmujemy się uprawą pszenicy ozimej, rzepaku ozimego, kukurydzy na silos, kukurydzy na ziarno, a także buraków cukrowych. Obecnie znajdujemy się na polu K7, gdzie przygotowujemy pole pod siew buraka cukrowego maszyną marki Väderstad o szerokości roboczej 12,5 metra. W ciągu doby jesteśmy w stanie uprawić około 200 hektarów dzięki szerokości roboczej tej maszyny, co pozwala na dużą efektywność i wydajność naszej pracy. Maszyna ta pozwala na odpowiednie wyrównanie pola, na przerywanie parowania, co jest najważniejsze w tym okresie wiosennym, a także na spulchnienie gleby w tej wierzchnej warstwie, co pozwoli na szybsze nagrzewanie ziemi, co później skutkuje lepszym kiełkowaniem nasion buraka cukrowego. Maszynę tą wykorzystujemy także w przypadku uprawy kukurydzy, która jest rośliną ciepłolubną. Odpowiednie spulchnienie tej ziemi na tej wierzchnej warstwie pozwala po prostu na szybsze i odpowiednie nagrzanie tej ziemi. W związku z przebiegiem pogody na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech tygodni, gdzie mieliśmy do czynienia z opadami śniegu, a także deszczu, troszeczkę ten siew buraka cukrowego nam się opóźnił, dlatego dzięki zastosowaniu kultywatora Väderstad jesteśmy w stanie szybko i odpowiednio nagrzać tą wierzchnią warstwę gleby i jesteśmy w stanie już teraz zacząć siać buraka cukrowego. W przypadku naszych gleb tutaj w Kietrzu mamy do czynienia z dużą mozaikowatością. Dzięki możliwości kontroli przez operatora zarówno pierwszej, jak i drugiej włóki, a także głębokości zębów, operator jest w stanie na polu kontrolować głębokość pracy agregatu, a także ilość naganianej ziemi, aby to pole było po prostu idealnie wyrównane i dobrze przygotowane pod siew buraka cukrowego. Dzięki zastosowaniu wzmocnionych nakładek zębów nie jesteśmy zmuszeni do częstych serwisów, dlatego to też pozwala nam na zwiększenie wydajności pracy w polu. W tym roku siejemy około 1500 hektarów buraka cukrowego, dlatego każda minuta na polu jest dla nas bardzo ważna, a przy wydajności kultywatora Väderstad jesteśmy w stanie uprawić odpowiednią ilość hektarów. Kultywator Väderstad doskonale nadaje się do pierwszej uprawy wiosennej, zarówno w przypadku siewu buraka, jak i kukurydzy. Pozwala na przerywanie parowania, szybkie nagrzanie tej wierzchniej warstwy gleby, co pozwala później na lepsze i efektywniejsze kiełkowanie nasion kukurydzy i buraka.